Cześć. Dzisiaj będzie trochę inaczej, dlatego że chciałabym Ci coś przeczytać. Jako trenerka mentalna pracuję przede wszystkim z kobietami i bardzo często słyszę od moich klientek przekonania, które są bardzo przykre. Nawet jak ja je słucham, to po prostu jest mi przykro, że ktoś mógł sprawić, że one wierzą w to, co mówią. Wierzą naprawdę w rzeczy, które są absolutnie nie na miejscu. Wiecie, że w życiu kobiety matka, opiekunka jest taką najważniejszą istotą. To kobiety od swojej matki uczą się kobiecości, uczą się tego, jak powinno wyglądać to ognisko domowe, jak, jak być czułą opiekunką tego ogniska. Ale wiele kobiet ma tak duże kłopoty samych ze sobą, że takie naprawdę złe rzeczy przekazują swoim córkom. I moje klientki, już dorosłe kobiety, mając swoje dzieci, często widzą, że one robią to samo, czyli przekazują złe rzeczy swoim córkom, pomimo tego, że nie chcą. Ale te przekonania są tak głęboko ukryte w nas, niektóre no, w większości są nieświadome, że ciężko je zniwelować. Dlatego chciałabym, żebyś przez chwilę posłuchała tego, co za chwilę przeczytam i żebyś zdała sobie z tego sprawę. Dzieci są wolnymi istotami. To nie jest tak, że dzieci przyszły tutaj i należą do ciebie, są twoją własnością, bo to nieprawda. I jak słyszę, jak któraś z kobiet albo ojców mówi, to jest moje dziecko i mogę z nim zrobić, co chcę, to naprawdę, no, czuję olbrzymią złość, bo tak nie jest. Także czytam. Khalil Gibran, prorok. Wasze dzieci nie są tak naprawdę waszymi dziećmi. Są synami i córkami życia, tęskniącego za samym sobą. Przechodzą one przez was, ale nie należą do was. A nawet jeśli żyją z wami, to i tak nie są wasze. Możecie dać im swoją miłość, ale nie myśli, bo mają one swoje własne. Możecie zapewnić schronienie ich ciałom, ale nie ich duszom, bo dusze waszych dzieci opuszczają każdego ranka swe rezydencje, do których nie macie wstępu, nawet w snach. Możecie starać się być tacy jak one, ale nie próbujcie zmieniać ich na waszą modłę, bo życie nie ma w zwyczaju się cofać, ani roztrząsać wczorajszego dnia.
Jesteście jak łuki, z których wystrzeliwujecie żyjące strzały, swoje własne dzieci. Łucznik widzi cel, spoglądając wzdłuż nieskończonej ścieżki, a dzięki jego sile i umiejętnościom wystrzelone przez niego strzały polecą szybko i daleko. Napięcie ręki łucznika to twoja radość. Tak jak kocha on wypuszczoną przez siebie strzałę, tak samo kocha on łuk, który pozostaje ciągle w tym samym miejscu. Pamiętaj, ty jesteś tutaj opiekunem swojego dziecka. Nie jego panem, nie jego katem, nie jego nie wiem czym. Jesteś tutaj po to, żeby ono przeżyło życie jak najlepiej. Ale nie tak jak ty tego chcesz, nie tak jak ty sobie to wyobrażasz, tylko tak jak ono tego pragnie. Ty jesteś tutaj po to, żeby pomóc temu dziecku znaleźć tą drogę, której on, on szuka. Dziecko nie jest własnością, nie jest przedmiotem. I to jest bardzo ważne, żeby pamiętać o tym, ponieważ jako rodzic bardzo często ludzie uważają, że mogą być jak, nie wiem, strażnik w więzieniu i rozkazywać swojemu dziecku naprawdę tak, jakby było więźniem. A ono nie jest więźniem. Wiecie, jak to jest smutne, kiedy patrzy się na dzieci, które jako małe dzieci są radosne. No chcą żyć, chcą poznawać nowe rzeczy. Po prostu jak się widzi dziecko, to widać tą jego energię. A potem z każdym rokiem te dzieci tak jakby gasły. A kto je tak gasi? No, przede wszystkim rodzice je tak gaszą. Więc warto pamiętać, że ty jesteś po to, żeby wspierać dziecko, nie żeby je tłamsić. Bo później to dziecko staje się dorosłą kobietą czy dorosłym mężczyzną i ono nie daje sobie rady. Żyje twoimi oczekiwaniami, a najgorsze, jak tych oczekiwań nie może spełnić. Albo już nie wie, czego ono chce, bo zawsze chciało tego, czego ty chciałaś. Więc pomyśl o tym, zanim będzie za późno. Chociaż nigdy nie jest za późno, bo zawsze można wszystko naprawić. Ale po co marnować później lata dorosłości na przeróżne terapie i poświęcenie czasu, żeby sprawdzić, szukać, jakie mam złe przekonania. Lepiej od razu robić to dobrze. A jeżeli sama nie potrafisz, to napraw najpierw siebie, a dopiero później decyduj się na dzieci.
Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.